Przygotujcie się na zdumiewające rewelacje, które czekają na Was, gdy obejrzycie ten film do samego końca. Co godzinę około trzydzieści osiem seniorów jest hospitalizowanych z powodu upadków związanych z utratą masy mięśniowej, problemu, któremu można zapobiegać, a który podważa niezależność całego pokolenia. Warto zauważyć, że po sześćdziesiątym roku życia organizm może stopniowo tracić nawet do trzydziestu trzech procent masy mięśniowej, często bez żadnych zauważalnych objawów złego stanu zdrowia. Badacze medyczni nazywają ten stan sarkopenią, która stanowi podstawową przyczynę osiemdziesiąt siedem procent przyjęć do domów opieki, prowadząc do znacznego obciążenia finansowego i emocjonalnego dla rodzin. Zjawisko utraty mięśni jest szczególnie niepokojące, ponieważ często przebiega bez żadnych zauważalnych oznak czy dyskomfortu. Osoby mogą znaleźć się w sytuacji, w której mają trudności z samodzielnym wstaniem z krzesła, a pozornie drobny upadek może skutkować złamaniami z powodu niewystarczającej ochrony oferowanej przez osłabione mięśnie. Ostatnie badania z Wydziału Medycznego Uniwersytetu Jagiellońskiego zidentyfikowały konkretne produkty spożywcze, które posiadają unikalne związki zdolne do odwrócenia procesu zaniku mięśni nawet u osób w wieku siedemdziesiąt i osiemdziesiąt lat. Najbardziej zdumiewającym odkryciem jest to, że czołowy produkt na naszej liście zawiera unikalną frakcję białkową, która w badaniach klinicznych wykazała lepsze rezultaty w porównaniu z lekami na receptę, skutecznie przywracając masę mięśniową, którą wielu pracowników służby zdrowia błędnie uważa za bezpowrotnie utraconą. Ten konkretny produkt wykazał zdolność do odwrócenia utraty mięśni u dziewięćdziesiąt jeden procent uczestników badania w zaledwie sześć tygodni i prawdopodobnie nie jest obecnie podstawowym produktem w waszej kuchni. Zanim zaczniemy, prosimy, podzielcie się w komentarzach, skąd nas oglądacie. Pamiętajcie również, aby polubić ten film i zasubskrybować nasz kanał Kroki do Długowieczności, aby otrzymywać więcej takich treści. Bez zbędnej zwłoki zaczynajmy. dziesięć. Jogurt grecki. Jogurt grecki to niezwykła opcja dla seniorów, którzy chcą zachować masę mięśniową. Jogurt grecki różni się od zwykłego jogurtu dzięki specjalistycznemu procesowi odsączania, który usuwa nadmiar płynu, prowadząc do produktu, który zawiera niemal dwa razy więcej białka. Jedna porcja o wadze sto siedemdziesiąt dostarcza około piętnaście do dwudziestu g wysokiej jakości białka niezbędnego do utrzymania zdrowia mięśni. Wyjątkowa wartość jogurtu greckiego dla seniorów leży w wysokiej zawartości białka kazeinowego, które jest trawione powoli, zapewniając stopniowe uwalnianie aminokwasów do mięśni przez dłuższy czas. Spożywanie go przed snem jest szczególnie korzystne, ponieważ pomaga zapobiegać rozpadowi mięśni podczas okresu nocnego postu, kiedy to utrata masy mięśniowej może znacznie wzrosnąć.
Jogurt grecki dostarcza wapnia, witaminy D i fosforu, które są kluczowe nie tylko dla utrzymania zdrowia kości, ale także dla zapewnienia optymalnego funkcjonowania mięśni. Probiotyki znajdujące się w jogurcie greckim są niezbędne do utrzymania zdrowia jelit, co jak coraz częściej wskazują badania, jest kluczowe dla wchłaniania składników odżywczych i radzenia sobie ze stanami zapalnymi, a oba te czynniki są kluczowe dla zachowania mięśni. Aby osiągnąć optymalne rezultaty, wybierajcie naturalne, pełnotłuste wersje, które nie zawierają dodanych cukrów. Dodajcie jagody, orzechy lub miód, aby wzbogacić smak, zamiast wybierać gotowe smakowe alternatywy, które często mają wysoką zawartość cukru. Włączcie jogurt grecki do swojej diety co najmniej trzy do czterech razy w tygodniu, szczególnie jako pożywną wieczorną przekąskę. Pozycja dziewiąta. Tłuste ryby. Tłuste gatunki ryb, takie jak łosoś makrela i sardynki, oferują unikalną mieszankę niezbędnych składników odżywczych, które są kluczowe dla zachowania masy mięśniowej u seniorów. Główny nacisk kładzie się na zawartość kwasów tłuszczowych omega trzy, zwłaszcza E P A i D H A, które, jak wskazują badania, odgrywają kluczową rolę w znacznym zmniejszaniu stanu zapalnego przyczyniającego się do rozpadu mięśni u starzejących się osób. Porcja łososia o wadze sto dwadzieścia dostarcza około dwadzieścia gramów pełnowartościowego białka obejmującego wszystkie niezbędne aminokwasy konieczne do naprawy i utrzymania mięśni. To, co wyróżnia tłuste ryby, to sposób, w jaki kwasy omega trzy poprawiają wrażliwość mięśni na białko, skutecznie zwiększając efektywność spożywanego białka w stymulowaniu wzrostu mięśni. Jest to szczególnie ważne dla seniorów, ponieważ ich organizmy często stają się mniej wrażliwe na korzyści płynące z białka. Badania opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wskazują, że starsi dorośli, którzy włączyli tłuste ryby do swojej diety dwa razy w tygodniu, doświadczyli zauważalnego zmniejszenia utraty masy mięśniowej w ciągu trzech lat w porównaniu z tymi, którzy rzadko spożywali ryby. Zawartość witaminy D w tych rybach jest szczególnie istotna, zwłaszcza biorąc pod uwagę powszechny jej niedobór wśród seniorów, ponieważ odgrywa ona kluczową rolę we wspieraniu funkcji i siły mięśni. Aby osiągnąć optymalne korzyści zdrowotne, zaleca się włączanie tłustych ryb do diety co najmniej dwa razy w tygodniu, priorytetowo traktując ryby z dzikiego połowu, gdy jest to możliwe. Dla tych, którzy mogą mieć trudności z przygotowaniem lub regularnym włączaniem ryb do swojej diety wysokiej jakości, suplementy z olejem rybnym mogą oferować pewne korzyści. Należy jednak pamiętać, że źródła pełnowartościowej żywności są ogólnie uważane za bardziej korzystne. Osiem jajka. Jajka są wszechstronnym składnikiem bogatym w białko i niezbędne składniki odżywcze, co czyni je podstawą wielu kuchni na całym świecie.
Jajka są bez wątpienia jedną z najbardziej uniwersalnych i ekonomicznych opcji dla zachowania masy mięśniowej u osób starszych. Chociaż istnieje tendencja do koncentrowania się wyłącznie na białkach jaj, ważne jest, aby uznać, że całe jajko oferuje wyjątkową mieszankę składników odżywczych, które są szczególnie korzystne dla starzejących się mięśni. Białko e, znajdujące się w jajkach e, zajmuje niezwykle wysoką pozycję na skali wartości biologicznej, co oznacza, że organizm może je skutecznie wykorzystać do utrzymania mięśni. Jedno duże jajko dostarcza około sześć pełnowartościowego białka. Często jednak pomija się fakt, że żółtko dostarcza prawie połowę tego białka, a także niezbędne składniki odżywcze takie jak cholina, witamina D i leucyna. Leucyna w szczególności jest aminokwasem, który odgrywa kluczową rolę w stymulowaniu syntezy białek mięśniowych, nawet w starzejących się mięśniach, które mogły rozwinąć oporność na sygnały wzrostu. Ostatnie odkrycia z Uniwersytetu Medycznego w Łodzi wskazują, że spożycie całych jaj po wysiłku prowadzi do czterdziestu procent wzmocnionej odpowiedzi budującej mięśnie w porównaniu ze spożyciem samych białek jaj o równoważnym poziomie białka. Ma to szczególne znaczenie dla osób starszych, ponieważ skład odżywczy znajdujący się w żółtku wydaje się przeciwdziałać pewnym wyzwaniom związanym z wiekiem dotyczącym rozwoju mięśni. Ostatnie badania skutecznie podważyły długo utrzymywane przekonanie, że cholesterol w jajkach stanowi znaczne ryzyko, szczególnie dla seniorów. Obecne dowody wskazują, że spożywanie do siedmiu jaj tygodniowo jest ogólnie bezpieczne dla większości osób i, i może nawet poprawić poziom cholesterolu. Aby osiągnąć optymalne rezultaty, zaleca się włączanie jednego do dwóch jaj do codziennej diety, zwłaszcza podczas śniadania, kiedy spożycie białka jest zazwyczaj najniższe. Jajka na twardo służą jako doskonałe przenośne przekąski, które nie wymagają przygotowania w momencie spożycia, co czyni je idealnymi dla seniorów, którzy mogą mieć ograniczoną energię na przygotowywanie posiłków. Siedem. Orzechy i nasiona. Orzechy i nasiona są niezbędnymi składnikami zrównoważonej diety. Orzechy i nasiona dostarczają imponującej mieszanki białka roślinnego, zdrowych tłuszczów i niezbędnych mikroelementów, które wspólnie wspierają utrzymanie masy mięśniowej u osób starszych. Chociaż mogą nie dorównywać gęstości białka ze źródeł zwierzęcych, te opcje prezentują unikalny profil odżywczy, który zapewnia znaczące korzyści w zachowaniu mięśni. Migdały, orzechy włoskie i pestki dyni mają znaczną wartość odżywczą. Porcja ćwierć szklanki, około czterdzieści g migdałów, dostarcza około sześć g białka wraz z magnezem, minerałem, którego często brakuje seniorom i który jest niezbędny do skurczu mięśni i produkcji energii. Niedobór magnezu jest związany z szybszym tempem utraty masy mięśniowej i wyższą częstością występowania skurczów.
Orzechy włoskie są bogatym źródłem kwasu alfa-linolenowego, roślinnego kwasu tłuszczowego omega trzy, znanego ze swojej zdolności do łagodzenia przewlekłego stanu zapalnego, który może przyczyniać się do przyspieszenia rozpadu mięśni. Pestki dyni służą jako doskonałe źródło cynku, kluczowego składnika odżywczego, który e, odgrywa kluczową rolę w produkcji testosteronu, bo hormon ten, którego poziom ma tendencję do spadku z wiekiem, jest niezbędny do utrzymania masy mięśniowej nawet u osób starszych. Witamina E, znajdująca się w różnych orzechach i nasionach, służy jako silny przeciwutleniacz, chroniąc błony komórkowe mięśni przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, które kumulują się z wiekiem. Badania przeprowadzone przez Warszawski Uniwersytet Medyczny wykazały, że starsi dorośli z podwyższonym poziomem witaminy E we krwi doświadczają zauważalnego zmniejszenia utraty masy mięśniowej w czasie. Aby osiągnąć optymalne zachowanie mięśni, zaleca się włączenie trzydzieści do sześćdziesięciu gramów mieszanki orzechów i nasion do codziennej diety. Zaleca się porcjowanie ich do małych pojemników, aby zmniejszyć ryzyko przejadania się, biorąc pod uwagę ich gęstość kaloryczną. Wybierajcie opcje bez soli, gdy jest to możliwe, szczególnie jeśli borykacie się z nadciśnieniem lub problemami związanymi z zatrzymywaniem płynów. sześć. Rośliny strączkowe. Rośliny strączkowe, takie jak fasola i soczewica, stanowią często niedoceniane źródło dla zachowania mięśni u seniorów. Chociaż oferują umiarkowany poziom białka, e, około piętnaście na szklankę, po ugotowaniu ich prawdziwe e, znaczenie wynika z unikalnej mieszanki wolno trawiącego się białka i skrobi opornej e, specyficznego typu, który odżywia e, pożyteczne bakterie e, jelitał. Związek między zdrowiem jelit a funkcjonowaniem mięśni jest coraz powszechniej uznawany za kluczowy dla osób starszych, ponieważ zdrowy mikrobiom jelitowy odgrywa znaczącą rolę w łagodzeniu ogólnoustrojowego stanu zapalnego, który przyczynia się do degradacji mięśni. Błonnik obecny w fasoli odgrywa kluczową rolę w stabilizowaniu poziomu cukru we krwi, skutecznie zapobiegając skokom i spadkom insuliny, które mogą prowadzić do katabolizmu, czyli rozpadu mięśni. Czarna fasola, soczewica i ciecierzyca wyróżniają się niezwykłą zawartością minerałów, zwłaszcza potasu, magnezu i żelaza, które są kluczowe dla optymalnego funkcjonowania mięśni i często brakuje ich w diecie seniorów. Niedobór żelaza powszechny wśród osób starszych znacząco utrudnia wykorzystanie tlenu przez mięśnie i produkcję energii.
Według badań przeprowadzonych przez Centrum Badań nad Żywieniem Człowieka i Starzeniem się na Uniwersytecie Medycznym w Poznaniu seniorzy, którzy włączyli rośliny strączkowe do swojej diety co najmniej cztery razy w tygodniu, wykazali znacznie lepsze utrzymanie mięśni w ciągu pięciu lat w porównaniu z tymi, którzy spożywali je rzadko. Aby osiągnąć optymalne korzyści zdrowotne, zaleca się włączanie co najmniej trzy do czterech porcji różnorodnych roślin strączkowych do swojej cotygodniowej diety. Dla osób odczuwających dyskomfort trawienny zaleca się rozpoczęcie od mniejszych porcji i stopniowe ich zwiększanie. Dodatkowo moczenie suszonych nasion przez noc przed gotowaniem może pomóc zmniejszyć ilość związków przyczyniających się do produkcji gazów. Wybieranie wersji z puszki zapewnia pewien poziom wygody. Zaleca się jednak wybieranie opcji o niskiej zawartości sodu i dokładne płukanie przed użyciem. pięć. Zielone warzywa liściaste. Zielone warzywa liściaste, takie jak szpinak jarmuż i boćwina, mogą nie wydawać się oczywistym wyborem dla zachowania mięśni. Jednak ich charakterystyczny skład odżywczy czyni je kluczowymi dla osób starszych koncentrujących się na utrzymaniu masy mięśniowej. Ich kluczowa zaleta w zachowaniu mięśni leży w niezwykłym poziomie azotanów, które organizm przekształca w tlenek azotu. Związek ten znacznie poprawia krążenie krwi w mięśniach, co z kolei usprawnia transport składników odżywczych i usuwanie produktów przemiany materii. Badania przeprowadzone przez Instytut Żywności i Żywienia w Warszawie wykazały, że spożycie azotanów poprawia funkcjonowanie mięśni, szczególnie u osób starszych, które często doświadczają osłabionego przepływu krwi, co negatywnie wpływa na wydajność i regenerację mięśni. Omawiane warzywa są bogate w wapń, magnez i potas, które są niezbędnymi elektrolitami dla optymalnego skurczu mięśni. Jedna szklanka gotowanego szpinaku dostarcza prawie czterdzieści procent dziennego zapotrzebowania na magnez. Niewystarczający poziom tych minerałów może prowadzić do skurczów mięśni, osłabienia i zwiększonego tempa utraty masy mięśniowej. Zielone warzywa liściaste wyróżniają się jako jedne z najbogatszych źródeł witaminy K, składnika odżywczego, który zyskuje uznanie za swój znaczący wkład w metabolizm białek i funkcjonowanie mięśni. Badanie z dwa tysiące piętnastego roku opublikowane w Journals of Gerontology wykazało, że starsi dorośli, którzy spożywają wyższe poziomy witaminy K, doświadczają znacznie zmniejszonej utraty masy mięśniowej związanej z wiekiem. Aby osiągnąć optymalne rezultaty, starajcie się włączać co najmniej dwie szklanki zielonych warzyw liściastych do swojej codziennej diety. Włączajcie je do koktajli, omletów, zup lub smażcie z czosnkiem i oliwą z oliwek jako pyszny dodatek. Wersje wstępnie umyte upraszczają proces przygotowania dla seniorów, którzy mogą mieć ograniczoną energię lub zręczność. Cztery oliwa z oliwek ekstra virgin.
Oliwa z oliwek extra virgin zawiera unikalne związki, które skutecznie przeciwdziałają procesom związanym z utratą masy mięśniowej związaną z wiekiem. Chociaż nie służy jako źródło białka, jej właściwości przeciwzapalne czynią ją kluczowym elementem każdej diety mającej na celu zachowanie mięśni u osób starszych. Oleokantal obecny w oliwie z oliwek działa w sposób zbliżony do ibuprofenu, skutecznie zmniejszając przewlekły stan zapalny niskiego stopnia, który przyczynia się do degradacji mięśni u starzejących się osób. Badanie przeprowadzone przez Gdański Uniwersytet Medyczny wykazało, że oleokantal skutecznie hamuje enzymy odpowiedzialne za degradację białek mięśniowych. Ponadto oliwa z oliwek poprawia wrażliwość na insulinę, co jest kluczowe, biorąc pod uwagę, że insulinooporność często spotykana u osób starszych utrudnia zdolność mięśni do skutecznego wykorzystywania białka. Tłuszcze jednonienasycone znajdujące się w oliwie z oliwek odgrywają kluczową rolę we wspieraniu produkcji hormonów, takich jak testosteron i hormon wzrostu. Hormony te, które naturalnie maleją z wiekiem, są niezbędne do utrzymania zdrowia mięśni. Badania z projektu Predimed wykazały, że starsi dorośli włączający codziennie oliwę z oliwek do diety śródziemnomorskiej wykazywali znacznie lepszą siłę mięśni i zmniejszone wskaźniki kruchości w ciągu pięcioletniej obserwacji w przeciwieństwie do osób stosujących diety niskotłuszczowe. Aby osiągnąć najlepsze rezultaty, zaleca się włączanie dwa do trzech łyżek stołowych oliwy z oliwek extra virgin do codziennej diety. Dodawajcie ją do sosów sałatkowych, polewajcie nią warzywa po ugotowaniu lub używajcie do technik kulinarnych w niskiej temperaturze, aby zachować integralność jej korzystnych związków. Ważne jest, aby przechowywać produkt w ciemnej butelce i z dala od źródeł ciepła. Dodatkowo sprawdzanie dat zbiorów na butelkach jest kluczowe, aby zagwarantować świeżość. Po trzecie, owoce jagodowe. Yy, owoce jagodowe są fascynującym tematem badań. Na pierwszy rzut oka mogą wydawać się niezwiązane z zachowaniem mięśni, jednak ich niezwykłe właściwości antyoksydacyjne odgrywają kluczową rolę w ochronie starzejącej się tkanki mięśniowej. Wraz z postępującym wiekiem nasze mięśnie są narażone na zwiększone ryzyko uszkodzeń oksydacyjnych, co prowadzi do przyspieszonego rozpadu i upośledzonych procesów regeneracji. Borówki, truskawki i jeżyny są bogate w antocyjany i różne polifenole, które odgrywają kluczową rolę w neutralizowaniu wolnych rodników, które mogą uszkadzać błony komórkowe mięśni. I mitochondria, kluczowe elementy produkujące energię w komórkach mięśniowych. Badanie przeprowadzone przez Warszawski Uniwersytet Medyczny wykazało, że spożycie borówek znacznie poprawiło wydajność i regenerację mięśni wśród osób starszych.
Owoce jagodowe odgrywają znaczącą rolę w zarządzaniu stanem zapalnym poprzez wpływ na cząsteczki sygnałowe znane jako cytokiny. Ostry stan zapalny odgrywa kluczową rolę w adaptacji i wzroście mięśni. Jednak przewlekły stan zapalny, często związany ze starzeniem się, znacznie przyspiesza utratę masy mięśniowej. Związki znajdujące się w owocach jagodowych odgrywają kluczową rolę w przywracaniu właściwej równowagi zapalnej. Witamina C, znajdująca się w owocach jagodowych, zwłaszcza truskawkach, odgrywa kluczową rolę w produkcji kolagenu, zachowując w ten sposób integralność tkanki łącznej otaczającej włókna mięśniowe. Ten aspekt nabiera znaczenia, ponieważ struktury podporowe z natury ulegają pogorszeniu z czasem. Aby osiągnąć optymalne rezultaty, zaleca się włączanie co najmniej jednej szklanki mieszanych owoców jagodowych do codziennej diety. Mrożone owoce jagodowe zapewniają równoważne korzyści odżywcze jak świeże i często są bardziej opłacalne i wygodne. Dodawajcie je do jogurtu, owsianki lub koktajli lub cieszcie się nimi jako pożywną, samodzielną przekąską. Ich naturalna słodycz pozycjonuje je jako lepszą alternatywę dla mniej odżywczych deserów. Po drugie, chuda wołowina. Chuda wołowina oferuje unikalną mieszankę wysokiej jakości białka i niezbędnych składników odżywczych, które są szczególnie korzystne dla zachowania mięśni u osób starszych. Porcja o wadze sto dwadzieścia dostarcza około dwadzieścia pięć pełnowartościowego białka charakteryzującego się doskonałym profilem aminokwasowym, który idealnie odpowiada potrzebom ludzkiej tkanki mięśniowej. Wołowina ma szczególną wartość dla seniorów ze względu na bogatą zawartość leucyny aminokwasu odgrywającego kluczową rolę w aktywacji szlaku mTOR, który jest niezbędny do syntezy białek mięśniowych. Wraz z postępującym wiekiem nasze mięśnie wykazują zmniejszoną wrażliwość na sygnały wzrostu, co wymaga podwyższonego poziomu leucyny do wywołania równoważnej odpowiedzi anabolicznej. Wołowina oferuje wyższe stężenie leucyny na porcję w porównaniu z prawie wszystkimi innymi źródłami żywności. Oprócz zawartości białka wołowina dostarcza kreatyny, związku znanego ze zwiększania rezerw energetycznych mięśni i promowania ich objętości. W miarę starzenia się zdolność do syntezy wystarczającej ilości kreatyny maleje, co podkreśla rosnące znaczenie źródeł dietetycznych. Wołowina jest doskonałym źródłem biodostępnego żelaza, cynku i witamin z grupy B, które odgrywają kluczowe role w metabolizmie energetycznym i efektywnym transporcie tlenu do mięśni. Badania przeprowadzone na Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie wykazały, że starsi dorośli, którzy włączyli chude czerwone mięso do swojej diety, wykazali znacznie lepsze przyrosty siły w połączeniu z treningiem oporowym.
W przeciwieństwie do tych, którzy uzyskiwali równoważne białko ze źródeł roślinnych. Aby zapewnić skuteczne zachowanie mięśni przy jednoczesnym uwzględnieniu zdrowia sercowo-naczyniowego, zaleca się wybieranie chudych kawałków, takich jak polędwica, rostbef czy ligawa. Dodatkowo zaleca się ograniczenie spożycia do dwóch do trzech porcji tygodniowo, przy czym każda porcja powinna zawierać od stu dwudziestu do stu siedemdziesięciu gramów. Odmiany z chowu pastwiskowego zapewniają dodatkowe korzyści ze względu na lepszy skład kwasów tłuszczowych z wyższym stężeniem przeciwzapalnych kwasów omega trzy. Po pierwsze i najważniejsze, białko serwatkowe. Białko serwatkowe wyróżnia się jako najskuteczniejsza opcja żywieniowa w walce z utratą masy mięśniowej związaną z wiekiem u osób starszych. To pełnowartościowe źródło białka e, pochodzące z nabiału może poszczycić się najwyższym e, stężeniem leucyny znalezionym w jakiejkolwiek naturalnej żywności. Leucyna jest e, niezbędnym aminokwasem, e, który e, odgrywa kluczową rolę e, w bezpośrednim e, stymulowaniu syntezy białek mięśniowych, nawet w starzejących się mięśniach, które e, mogły rozwinąć oporność na e, sygnały wzrostu. Wyjątkowa wartość serwatki dla seniorów leży w jej niezwykle szybkim trawieniu i wchłanianiu, co prowadzi do znacznego wzrostu poziomu aminokwasów we krwi, co skutecznie przeciwdziała oporności anabolicznej często obserwowanej w starzejącej się tkance mięśniowej. Znaczące badanie przeprowadzone na Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie wykazało, że starsi dorośli, którzy suplementowali białko serwatkowe, osiągnęli o czterdzieści procent lepsze utrzymanie mięśni niż ci, którzy uzyskiwali taką samą ilość białka z tradycyjnych źródeł żywności. Oprócz zawartości białka serwatka jest bogata w peptydy bioaktywne, które promują lepszy przepływ krwi do mięśni, zwiększają wrażliwość na insulinę i łagodzą stany zapalne. Czynniki te są szczególnie kluczowe dla zachowania mięśni w miarę starzenia się. Obecność cysteiny w serwatce odgrywa kluczową rolę w syntezie glutationu, który jest uznawany za główny antyoksydant organizmu. Proces ten jest niezbędny do ochrony tkanki mięśniowej przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, problemem, który nasila się z wiekiem. Badania opublikowane w Journal of the American Medical Directors Association ujawniają, że seniorzy, którzy suplementowali białko serwatkowe, wykazali znaczną poprawę siły mięśni, sprawności fizycznej i wskaźników równowagi nawet bez Interwencji treningowej. Korzyści znacznie wzrastają, gdy suplementacja jest połączona z treningiem oporowym. E, aby osiągnąć najlepsze rezultaty, zaleca się spożywanie od dwudziestu do trzydziestu gramów białka serwatkowego każdego dnia, e, najlepiej w, w ciągu trzydziestu minut po każdej aktywności fizycznej lub treningu. Szukajcie izolatu lub koncentratu serwatki, który jest minimalnie przetworzony i wolny od dodanych cukrów lub sztucznych składników. Dla osób z wrażliwością na nabiał opcje hydrolizowanej serwatki mogą oferować lepszą tolerancję. Połączcie z wodą, mlekiem lub dodajcie do koktajli wraz z owocami jagodowymi i innymi pozycjami z tej listy, aby stworzyć kompleksowy posiłek chroniący mięśnie. E, oto dziesięć e, najlepszych produktów spożywczych e, do utrzymania masy mięśniowej po sześćdziesiątym roku życia. Ostatecznie ważne jest, e, aby zdać sobie sprawę, że utrzymanie masy mięśniowej wykracza poza czystą estetykę. Jest to niezbędne do zachowania autonomii, zmniejszenia ryzyka upadków, poprawy funkcji metabolicznych i ogólnej jakości życia w miarę starzenia się. Konsekwentne włączanie tych potężnych produktów do diety może znacznie pomóc w spowolnieniu lub potencjalnym odwróceniu utraty mięśni, którą wielu seniorów często uważa za nieuniknioną. Czekamy na Wasze spostrzeżenia i opinie. Które z tych produktów chroniących mięśnie są obecnie częścią Waszej codziennej diety i czy zaobserwowaliście jakąkolwiek poprawę siły lub mobilności od czasu ich włączenia. Zapraszamy do dzielenia się swoimi doświadczeniami, spostrzeżeniami w komentarzach poniżej. Wasz wkład jest bardzo cenny. Dziękujemy za uwagę.